Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z przeglądu wilkołaczego pakietu razem z Katarzyną.
Kasią, dzień dobry.
Katarzyną Kasią, dzień dobry, witamy się.
Kasią.
I tak, jak widzicie, obie jesteśmy w furii.
<laughs> Takie życie.
W poprzednim, w poprzednim odcinku u Kasi mogliście zobaczyć, jak to do, do tego doszło, że się właśnie tak o wyglądamy i tak o prezentujemy.
Mhm.
A więc idźcie do Kasi, jak nie oglądaliście, bo musicie być, wiecie, na bieżąco, żeby wiedzieć, o co chodzi.
No tak. Dużo się podziało. Korcia ma nową rangę wilkołaczków, nową cechę wilkołaczkową.
Tak. Tak. Więc musicie po prostu iść i to sprawdzić. No ale dobra, w każdym bądź razie teraz obie jesteśmy w furii. W ogóle dzisiaj jest pełnia, więc dzisiaj tej nocy Zew Bestii, patrzcie, więc cokolwiek to znaczy Zew.
Tym mo- może zawyjemy.
Będzie Zew Bestii tej nocy, więc musimy, słuchajcie, tutaj się... Ale patrzcie, tutaj takie potrzeby. No ogólnie. Ogólnie tak, więc nie wiem, co teraz. Katarzyna jest głodna. Możesz coś sobie zjeść? Grilla sobie odpalić?
A, bo ja jeszcze nie mam wykupionej tej, tej. Znaczy nie nauczyłam się jeszcze tego, co ty.
Grilluj. No.
A ja bym też potem musiała jeszcze w ten teleskop, może by mnie meteoryt pierdzielnął czy coś. Dobra, grilluję.
No właśnie.
No to...
To grilluj. Ja poszukam w terenie, może coś znajdę. Grillujesz? Co ty ty? Pożarłaś całego grilla.
Co? Boże drogi, jaki wstyd. Zeża- no ale najadłam się.
A po co grillować żarcie, jak można zjeść całego?
Ale najadłam się.
Ej.
No więc jakby...
No. Reaguj na pierwszy śnieg?
Ej, zobacz, czy ja nie idę zeżreć tej wanny.
Jaki pierwszy śnieg?
Zobacz, czy ja nie idę zeżreć wanny lepiej.
Śnieg pada. Nie, ty idziesz się umyć chyba.
Aha, dobra. No to lepiej zobacz. A nie, to... O, widzicie? To ja.
A patrz, jaka, jaka ładniutka.
No.
To jest Kasia. Patrzcie.
Z czerwonymi oczami.
Słodka.
<laughs> I też mam na, też mam na sercu plamboba.
Słodka.
A ty co? A, o, śnieżek.
Pierwszy śnieg. A my, ja mogę ogólnie już przemieniać, bo kupiłyśmy taki, taką cechę, że mogę przemieniać.
Tak. W tym drzewku. Tylko trzeba znaleźć kogoś, kto nie jest wilkołakiem.
No, więc musimy kogoś znaleźć.
Ogólnie taki jest dość obszerny, wydaje mi się, ten pakiet, bo i, bo i aspiracja, i te wilkołacze drzewko, i tutaj te szalone kły, na przykład, żeby dojść na najwyższy poziom, żeby być bossem szalonych kłów.
A ten pan?
Kochani, ile to trzeba zrobić?
No. Tak, tutaj może jest, no, jest co robić jakby.
No, nam się pewnie nie uda tego wszystkiego w tej naszej serii mini e, odkryć.
No, patrz, idzie do mnie. Będę go gryźć, Markus.
O, dobra, ale nie, masz przekreślone znowuż. Mi się wydaje, że ty jesteś za bardzo wnerwiona, wiesz?
No.
A tamten się jak boi ciebie, ej.
No. Dobrze, ma się bać.
Dawaj go. No.
O ja cię.
Przyszedł se tu, może, nie wiem, grzyby pozbierać w lesie, a tu go przemienią w wilkołaka.
<gasps> To się już teraz będzie wiedział, że się nie przychodzi do takich miejsc.
No pięknie.
Ale wyje.
Au, au, au. I co, on będzie naszym podopiecznym?
<laughs> Podopieczny. Tak, będzie do ciebie dzwonił z pytaniami.
<laughs> Boże, się go przy...
Weź tam idź poćwicz czy coś.
Hej. Hejka, hejka, co się robi, żeby... jak się jest wilkołakiem?
No.
Co mi się dzieje? O co mi chodzi?
Co ci jest? A, odmieniasz się.
<laughs> Patrz to jaka...
<laughs> Uciekaj, spierdzielaj dziewczyno, póki możesz.
A, jaka ładna się zrobiłam, patrz!
No. A na bossa, po bosu. Boso, bosą stopą przez świat.
A co mi się stało tu?
O, masz ból głowy. Czemu?
Dochodzenie po siebie po wilkołaczym szale.
Aha. No.
Ale raptem jaka ładna się zrobiłam.
No.
<laughs> Ale czekaj, gdzie jest to drzewo?
Tu gdzieś, no.
O tu.
Gdzie jest ten cymbał? O, siedzi.
Tu. No.
Dobra. O, no dobra.
Rozmawia o księżycowym objawieniu jakieś.
No ale to już chyba mi miałam.
Ej, ta śpi znowu. Ty lub... Ty nie, ty nie masz tego, że nie lubisz wody.
Nie. Ale nie lubię ogólnie deszczu.
Jak biegnie.
<laughs> O, jest, jest, dawaj.
Poproś, jest. No gdzie ty idziesz? Nigdzie nie idź. Naprawdę muszę już iść.
No, gdzie tam? Stój, tylko coś, o coś zapytam.
Jeden pytanie, jeden questions.
Tak, tak, zgadzam się.
Brzmi świetnie, wchodzę to. Witamy w stadzie.
Jest! Co dostałam? Żarcie też?
Nowe możliwości, jakaś, jakaś paczka, nowe interakcje i jeden egzemplarz czegoś tam.
A jaką paczkę?
Patrz, ty musisz mieć samowystarczalność, zadbaj o siebie oraz o przyszłość stada. Staraj się nie pokazywać swojego zwierzęcego łakomstwa.
O.
E, reprezentuj godnie wszystkie wilkołaki, nie przyczyniaj się do powstawania negatywnych stereotypów na temat wilkołaków, więc ty chyba nie możesz gryźć innych ludzi.
Pa. Chyba nie. <laughs>
<laughs> I udział w stadzie. Bierz czynny udział w sprawach grupy i pomagaj jej członkom.
Oczywiście. Idź mnie teraz daj do tego. Yy, do lunety.
Gdzie? A, dobra. Ja tak zauważyłam, że tak, u ciebie na odcinkach mną gramy, a u mnie na odcinkach tobą.
No!
<laughs>
No.
O, jak leci. A jak cię piorun trzepnie, jak będziesz przez tą lunetę patrzyła?
Nie, no przestań tam już od razu piorun.
Co to za baba? Może ją zamienię.
Gwiazda. Weź ją zamień, no.
Ja wstałam. O, gdzie ona? Nie idź, babo, nie idź.
Jakie masz wdzianko? <laughs>
<laughs> Patrz.
Gdzie ona jest? Polazła, uciekła ci.
<laughs> No, uciekła mi. O, już nie pada.
O, ale już nie pada.
O, tą ugryziemy.
O. O, jaka kurde. Kurcia. O, szybko poszło, ej.
To jest bardzo...
Co?
No, szybko poszło. Brutalne to było.
No. Jeszcze, kurde.
Dobra, jest dwudziesta. Ja myślę, że możemy już się i udać na ten wzgórze.
No. A zobacz, pokaż niebo. O, jest! Jest! A kliknij na siebie albo na mnie, w sensie, że wiesz.
Dobra, ale... Czekaj, tylko znajdę tą górę, bo...
Tam.
O, tu. No gdzie ty idziesz? Nie w tą stronę! Nie w tą stronę.
Patrz, ej, przeszła przez skały w ogóle.
Czemu idziesz po wodzie?
Aj, Simsy.
Okej. Okay.
Zobacz tam.
<gasps> Jest paprotka!
Jest! Bierz! Popas... A.
Popas w chrzachsze kleszcze. Nie lubi ogrodnictwa?
Lubisz tam, będziesz się zajmować.
Nie.
Dobra, mamy.
Jest, mamy.
A weź teraz kliknij na... Właśnie najpierw może na siebie. Nie.
Mamy tu paprotkę.
Nie, ej, ale ona jest w takim szkle?
No.
<gasps> To nie dawaj im. Połóż u nas gdzieś.
Czekaj, coś się dzieje. Szał, nadmiar furii. Zew księżyca, bycie wilkołakiem podczas pełni.
O. No, to chyba się przemieniasz.
Patrz, patrz.
No.
I tobie też się zrobiło. Jesteś już...
Tylko że ja krążę.
Ja nie wiem, co to w ogóle.
Weź mnie zresetuj, możesz?
Wyj.
Wyj, a ja myj. Przeczytam. Au! Ej, ja myślałam, że my tą paprotkę będziemy mogli posadzić sobie. Oho. O, zobaczcie, to jest też mój nowy strój.
Zmieniasz się. Ja tam patrzę. <laughs>
<laughs> Lecisz do mnie. O. No i dobra, i co teraz będziemy wściekłymi wilkołakami, tak? Przez tą pełnię?
No chyba tak. Po prostu w pełni się zamieniamy w wilkołaki i w sumie to...
No, wilkołaki.
To tyle.
W sumie to tyle. Au!
<laughs> Ale czekaj, gdzieś poszłam. Gdzieś? Patrz, gdzieś.
O, patrz, poszłaś może gdzieś z tymi swoimi wilkołakami. Na jakąś eskapadę.
No. Mogłabyś się nie kąpać, tylko wyjść. <laughs>
A daj mną też ten, do tego drzewa coś daj.
Ty masz jakiś grzeczny pies.
No to daj tego. No gdzie ja wracam? Idź tam ze mną do tego drzewa, bo jestem jakaś nie do ogarnięcia.
To teraz...
Patrz, taka woda, widzisz to?
Czekaj, tylko gdzie to...
Jaka zielona.
No, no. Gdzie te drzewo? No kurde.
Ja nigdy nie wiem, gdzie jest to drzewo.
Który chcesz punkt?
Daj, yy, a nie wiem, co tam jest.
No jestem myśliwy, naucz się polować, żeby zaspokoić głód. Chęć sprzeciwu, odzyskaj kontrolę nad sobą w trakcie szału. O, może to, co?
A ty to masz.
Ponury skowyt?
No nie, to dobra, daj mi. A weź to, żebym też mogła szukać może z tego pierwszego, o, no.
A, no. O, ja wróciłam.
O, i co tam? Co masz?
I co?
O, rozwaliłaś.
Szalone kły, informacja, patrz.
O, no.
Członkowie stada zauważyli, że korcia w niedostatecznym stopniu udziela się w stadzie. Jeśli takie zachowanie dalej będzie miało miejsce lub korcia otrzyma dodatkowe ostrzeżenie dotyczące w panelu stada wilkołaków znajdują się przydatne wskazówki, które pochodzą...
No nie udzielasz się.
Aha.
A coś tu masz? Co to? Aha, tu masz ostrzeżenie.
A, ze, ze z członkami stada muszę.
No, mówiłam ci.
To czekaj, ja do nich pójdę.
No teraz? Teraz?
Wilkołaczy sojusznik, patrz, księżycowe połączenie, księżycowa powierniczka, widzisz?
No widzę.
A tutaj ich nie ma. Na razie nie mogę ich zawołać.
One uciekają przez tą burzę.
Gdzieś.
Ej, znowu gdzieś idziesz?
A ty też patrz.
O, ja też gdzieś poszłam.
Gdzie ty jesteś?
Gdzieś, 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 gdzieś?
Gdzieś. Gdzieś.
Gdzieś poszłam. Babury gdzieś poszły.
No. A to właśnie takie ciekawe. Gdzieś. <laughs>
No to przez tą pełnię mi się wydaje, nie?
Mhm, tak, tak.
Ale ta paprotka jest przepiękna. O, jesteś, ty już wróciłaś.
No, tylko myślałam, że będzie można ją zasadzić albo coś.
O, mięso zdobyłaś.
Ale nie.
A nie możesz zadzwonić do tych swoich kumpli?
No nie, nic nie mogę zrobić właśnie. Mamy jeden punkt. Co kupujemy? Może na razie kupię coś, żeby właśnie tak tutaj od dołu, żeby to wszystko. A to? Wezmę może to, żeby teren znaczyć.
O, właśnie.
<laughs> O, odblokowano uspokojenie.
Jest. <laughs>
Korcia umie teraz uspokajać inne wilkołaki, które lada moment wpadną w szał.
O.
O, czad! Korcia awansowała do rangi Delta w, hier- w hierarchii szalonych kłów.
O!
Nowe możliwości. Możesz mentorować członkom grupy o najniższych rangach oraz ich upominać. Możesz kupić plakat, który został już umieszczony w jej wyposażeniu.
Dostałaś.
Aha.
Super.
Czyli dostaliśmy awans.
Powieś gdzieś ten plakat.
Jesteśmy deltą. Co?
Powieś plakat gdzieś u siebie w pokoju. Chociaż my nawet nie śpimy tutaj.
No właśnie, który to mój pokój?
<laughs> Żaden. W salonie powieś, tu o.
Może tu powieszę, o.
Pięknie. Idź tam gadać z tymi swoimi ziomkami.
Ono dalej jest w, tej, w tym szale.
Aha. Dobra, to czekamy za mną teraz.
Wolę o tym nie mówić.
O, co mi tam zrobili?
Niedawny wilkołaczy szał. Mam luki w pamięci, ale wiem, że będę żałować.
O. Super.
Wszyscy przyjdą, o.
O! Co to?
Wow!
Co to?
Spełniona aspiracja, nowe aspiracje.
Cztery?
Kasia ukończyła swoją wilkołaczą inicjację.
Ja?
Nadszedł czas, by rozpocząć następne etap przygody z wilkołactwem.
O.
Jakie możliwości czekają na nią w przyszłości?
Co to? Dawaj, czytaj, bo nie widzę.
Posłania... Posłańczyni sfory, wejdź w szacowane szeregi sfory z Moonwood, to ty jesteś. Wstąp w szeregi szalonych kłów, to to ja jestem.
No.
Samotna wilczyca, stań się najsilniejszym i najstr- najstraszniejszym wilkiem w pojedynkę.
O kurczę. <gasps>
Poszukiwaczka lekarstwa, poszukuj lekarstwa, by stać się zwykłą simką. To ty tą sforę pewnie, co nie?
No dobra, to ja się będę musiała z nimi kolegować teraz. Musisz pilnować mnie.
Mhm.
O.
A ja wezmę ten szaloły, szalony kieł, co nie?
No. No i co teraz mamy? Pokaż, pokaż, pokaż.
O.
Pokaż, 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 pokaż. Kasia przetrwała pełnię.
Kasia przetrwała pełnię, co za okropne doświadczenie.
Aha, czyli o siódmej rano.
Na szczęście... Mhm. Spokój, opanowanie, poczucie wspólnoty.
No oczywiście.
<laughs>
Kocia ma gdzieś swoją co?
Gdzieś swoją reputację. Korcia ma gdzieś swoją reputację. <laughs>
Musisz przemienić pięć simów. Co? Globalna?
Simu wilkołaki trzech. Globalna dominacja wilkołaków.
A, pięć, trzy.
Nadszedł czas, by Korcia pokazała światu, kto tu rządzi.
O.
Spróbuj zdobywać umiejętności zaznaczania terenu i skorzystaj z niej. Możliwość, możesz również ćwiczyć walkę ze swoimi wilkołaczymi przyjaciółmi, a nawet spróbować sprowokować Grega.
No to widzicie, to jest nie, że tylko ta jedna aspiracja, tylko tu dochodzą jeszcze cztery kolejne, więc fajnie.
Zostań alfą szalonych kłów. No. A ty masz wykonywać interakcje towarzyskie z wilkołaczymi przyjaciółmi, godnie reprezentuj wilkołaki e, i zostań alfą też.
O, no to dobra. No to supi. A ty weź jeszcze zacz, weź, może udałoby ci się wbić ten kolejny poziom na drzewku.
No.
Weź coś tam o ćwiczenie walki rób, czy coś z nimi.
No tylko właśnie...
Ja żrem mięso.
Przemień tą panią może, jak już tu stoisz.
I jak ona też tu stoi, co nie?
No. Ugryzienie. A dużo ci brakuje jeszcze? Pokaż. <laughs> Lili jest bezrobotna. No, jeszcze z dwa razy byś się z kimś tam pobiła i chyba...
O, patrz jak mi urosło, jak przemieniłam go.
Tak? No to super.
Dobra, wiesz co? Wilkołak, ćwiczenie walki.
Ćwiczenie walki. No i powinno ci... Chociaż zobaczymy. No, ty już, kurde, poprzemieniałaś trochę tych simów, nie? A przyszła sobie poćwiczyć teraz, ej.
No.
<laughs>
Mhm. Mhm.
Muci pici. No co, po co żeś tu babo z Sulani zajechała, przyjechała?
Ła.
O, jest, weteranka.
Tak, jest, weteranka. Czekaj.
Co tam? Co tam, co?
Uhu, patrz, już ostatni poziom zaraz.
No.
Mamy jedną umiejętność i teraz tak. Co tu mamy? Złowrogi skowyt, yy, wydawaj z siebie przeraźliwy skowyt. Mamy wyprawa myśliwska, dowódź polowaniem w grupie.
O, musisz mieć myśliwy najpierw.
Mhm. Widzenie w ciemnościach. Tutaj jest co? Odporność na księżyc. Chroń się przed szkodliwym wpływem księżyca. Kopaczka tuneli.
O.
Przemieszczaj się błyskawicznie przy użyciu własnoręcznie wykopanych tuneli.
O.
I tu pierwotny instynkt. Słuchaj instynktu, żeby szybko wzmocnić pewność siebie.
Hmm.
Może to wezmę.
No.
Jakieś skarby. A higiena jej urosła. Czekaj, wilkołak. Przeszukaj teren. Może jakieś skarby lepsze. A co tutaj chcesz? Rozpal ognisko. Aha. No dobra, ty dostałaś cytrynę.
Wow.
<laughs> Pochwal szczerze. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Zapytaj o stada wilkołaków. O takie rzeczy musisz robić. <laughs>
A godnie reprezentuje wilkołaki?
Przestrzegaj zasad, korzystając e, ze swoich przydatnych wilkołaczych umiejętności. Używaj wilkołaczej empatii, by uspokoić szalejące wilkołaki. Panuj nad swoim szałem dzięki chęci sprzeciwu lub szerz dobre słowa o wilkołakach poza ich społecznością.
Mhm.
Czyli musisz po prostu ich chwalić. A patrz, ja mam tutaj ten.
O.
Łatwo się ekscytuje. Och, co się dzieje? Czyżby ktoś się dobrze bawił? Poziom furii tych simów wzrasta, gdy odczuwają oni rozbawienie, oglądając telewizję albo grają w gry.
O.
Jak u narwanego szczeniaka, który ekscytuje, ekscytacja przekracza masę krytyczną.
A weź mi tam trochę popodbijaj, żebym miała ten, o, może.
<laughs>
Tylko co tu robić? Byś musiała sikać, wyć i może kopać już mogę, nie? Chyba. A weź się tymi przeżyciami z nią tam, z nim, z nią, nie wiem, z babcią, o.
No, bo tak... Babcia. Babcia.
Co tu się, a ten się przemienia.
<gasps> O, oni będą się bić.
Aha. No to weź tam oznacz terytorium i zrób mi drzemkę.
Przeszukaj teren, ci dam.
A jeszcze przeszukaj może. Dobra.
No dobra, myślę, że chyba będziemy kończyć, co?
No, pewnie. Dużo zrobiłyśmy w dzisiejszym odcinku.
Dużo, tak. No to ta pełnia, tak jak widzicie, co, co z tą pełnią jest, no po prostu jest.
No, i tyle, że gdzieś łażą, nie?
<laughs> Tam różne...
Wychodzą gdzieś, gdzieś.
No, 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 gdzieś wyłażą i tak ten.
No.
No zdobyłyśmy kolejny poziom aspiracji, wiemy, że kolejny poziom aspiracji właśnie sobie można wybrać.
Mhm.
To też jakaś taka nowość. No w następnym odcinku spróbujemy już dokończyć moje drzewko, żeby już ten ostatni poziom wilkołactwa.
Tak, tak, tak.
Spróbujemy też trochę ogarnąć tą aspirację, może na następny poziom spróbujemy, bo to chyba nawet w miarę to wyjdzie.
No.
No i tą lunetę dalej będziemy patrzeć, może w końcu nas strzeli na koniec serii.
No, będziemy patrzeć. No, a z tymi klubami to no dużo czasu trzeba poświęcić, nie?
Tak, to już to tam tego aż tak do końca nie będziemy e, chyba rozgrywać.
Zobaczymy. No nie, jeszcze zależy w ogóle z poziomów, bo nawet nie wiem, ile tam jest tych poziomów.
No. No, no, ale żeby dostać tą alfę, to pewnie trzeba trochę zrobić.
No, na pewno.
No, dobra. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak wam się podobało. Subskrybujcie kanał, następny odcinek u Kasi. Także idźcie też do niej, zostawcie suba i co? Do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!
Pa, pa.